Cześć! Dzisiaj kolejny dzień pracy przy warsztacie. Podzielę się z Wami, pokażę Wam, co się dzieje, co robimy, jakie następują zmiany. A wydaje mi się, że się dzieje, bo jeszcze 3 tygodnie temu to pomieszczenie tak nie wyglądało, nie było tu wylewki. Była tu wylewka taka, no kiedyś po prostu to była stajnia, a dokładnie obora. Skuta została stara wylewka, stare te żłoby, stare kraty po świniach. Zrobiona wylewka na nowo, poprawione tynki, ubytki uzupełnione zaprawą tynkarską, położona farba. W tej chwili kładziemy instalację elektryczną, robimy to natynkowo. Jest szybciej, łatwiej, prościej. Poza tym zawsze, jeżeli mamy taką natynkową instalację, bardzo prosto jest kiedyś w przyszłości dokonać jakichś zmian, modernizacji. Także jeżeli by trzeba było dołożyć nam gniazdko, jakiś przełącznik, bądź co, to jest to łatwo zrobić. W każdej chwili można wstawić puszkę, przeciąć przewód, połączyć go, zrobić rozgałęzienie i pociągnąć na przykład nitkę w dół do gniazdka, czy to siłowego, czy to zwykłego gniazdka na 230 teraz chyba, tak? 230 V. Nie jestem elektrykiem z zawodu, a raczej z zamiłowania, a nawet nie z zamiłowania, a raczej z potrzeby. Coś tam wiem, jak te kable połączyć, daję radę. Także przejdziemy się teraz po warsztacie, po nowej filii. Jest jeszcze dziura w suficie, która jest nieobrobiona, niezaklejona. Tu był wyciąg kiedyś. Dziura jest zostawiona, ten otwór kwadratowy, ze względu na to, że prawdopodobnie też trafi tu wyciąg, jeszcze tego nie wiemy. Ale dziura jest na razie zostawiona, będzie zaślepiona tylko styropianem, żeby można było w łatwy kiedyś sposób styropian usunąć i wstawić na przykład wentylator. Jeszcze nie wiem, czy wyciąg, czy wentylator może nadmuchowy. U góry może będzie zamontowany filtr i będzie ten wentylator wtłaczał powietrze do tego pomieszczenia. Ale czas pokaże, co będzie lepszym rozwiązaniem. Wyjdziemy teraz do środka. Kładziemy instalację elektryczną. Zasilamy ją ze starej części warsztatu.
Tutaj nieco będzie zmodernizowane to wszystko, bo ten przewód będzie, to znaczy z przełącznika głównego będzie połączone, bo ściana jest przewiercona tutaj, stąd mamy przewód od skrzynki od licznika. Jest przełącznik, z przełącznika pójdzie przewód w górę do puszki i z tej puszki się podłączymy do tego przewodu i zejdziemy z tej puszki tym kablem do gniazdka. Kiedyś docelowo tam ten przewód, który leci, też wymienimy na przewód siłowy, ponieważ gniazdka tam również będą potrzebne siłowe, ale na razie się skupiamy na tym pomieszczeniu mniejszym, które jest w tej chwili mi bardzo potrzebne. Ten przewód sobie tutaj leci, połączony w puszce, leci do pomieszczenia dalej i od puszki schodzi nam do gniazda siłowego 16 A na 5 V oraz do gniazdek jednofazowych. Oczywiście usytuowane jest to tutaj nad stołem. Z gniazdka będzie zasilana wiertarka i w zasadzie nic poza tym w tym miejscu nie będzie zasilane. Lecimy przewodem dalej, przebijamy się przez ścianę, jest puszka. W puszce również rozgałęzienie. Tutaj już polecimy przewodem cieńszym, tylko do oświetlenia, do puszki i zejdziemy z puszki w dół do przełącznika. Do przełącznika, który będzie włączał nam tą świetlówkę, jedną tutaj. Ten przewód, on jest chwilowo zostawiony. Jest to stara instalacja elektryczna. Na razie zostawiłem ją tylko po to, żeby mieć jakiekolwiek tutaj światło. Przewód zostanie usunięty, wyprowadzony na zewnątrz i będzie światło nad drzwiami na zewnątrz, na fotokomórkę. Oprócz tego na zewnątrz jest wyłącznik, dlatego wykorzystamy tą instalację do oświetlenia części zewnętrznej budynku. Tutaj mamy tą dziurę, w której będzie prawdopodobnie odciąg, ewentualnie nawiew. Jeszcze nie wiemy. Tutaj pomalowana epoksydą szyna wzmacniająca. Tutaj lecimy dalej z instalacją, dalej przewód siłowy, schodzimy w dół. Będą gniazdka jednofazowe, przełącznik do 4 świetlówek na ścianach.
i suficie. Na razie 4 świetlówki. Będzie taka potrzeba, wtedy możemy dołożyć tutaj kolejne dwie świetlówki. Przewodem lecimy dalej. Do puszki schodzimy w dół. Mamy tutaj małą centralkę. Jest gniazdo siłowe 16 A na 5 bolców. Przełącznik. Przełącznik jest tylko włącz, wyłącz, nie prawo, lewo, nie ma potrzeby tutaj w tym układzie. Tutaj jeszcze mamy gniazdko 230 i bezpiecznik. Tutaj w tym oknie okno będzie zdemontowane. Okno lub szyba. Czas pokaże. Tutaj będzie zamontowany wyciąg. Będzie wentylator. Będzie filtr. To jest takie też na razie doraźne rozwiązanie, bo prawdopodobnie tutaj w tym miejscu stanie duża komora. Pochłaniacz taki z filtrami. Filtr będzie tak zwany paint stop oraz filtr będzie kartonowy czy tam papierowy. Taki w miarę profesjonalny, no ale na razie będzie tylko wyciąg w oknie. Tutaj mamy szafę, mieliśmy tutaj wnękę. Jak pamiętacie, tutaj została ściana nieotynkowana. Nie tynkowaliśmy jej z tego względu, że wiedzieliśmy od początku, że tutaj będzie szafa. Nie jest głęboka, bo jest powiedzmy na jakieś 22 cm. Półeczki regulowane, otworki rozwiercone, można regulować niżej, wyżej. Tak wygląda szafka na akcesoria. Zawsze coś tutaj można schować. Wykorzystane miejsce. Płyty dwie różne, bo z odpadu akurat płyty. Także tak wygląda na tym etapie. Tak wygląda to pomieszczenie. Ja się dalej biorę za elektrykę. Pasuje dzisiaj elektrykę skończyć. A jutro prawdopodobnie weźmiemy się za frezarkę. Frezarkę górnowrzecionową będziemy mocować do stołu i stworzymy z niej frezarkę dolnowrzecionową. Ale to już jest temat na odcinek następny.